Witam Was wszystkich w części dziewiątej mojej serii Zagrajmy w Newervinter Nights 2. Nie mogę przejść przez kamień. Część dziewiąta. Nagrywam ją tuż po tamtej, ósmej. Tak, jestem. Kormik. Wszystko dobrze, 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 dobrze. Opa. Galen. To. A, koniec rozmowy. Ja tak. Wow, ładowanie. Ładowanie świata. Ej, błąd. Spróbuję zrobić do niego questa. Fuck. Okej. Ale najpierw jednak zrobię dwa pozostałe zadania. <clears throat> Nie. Za szybko robię te rzeczy. O, tutaj. Zobaczę, co da się zrobić. Filmiczek. Filmik. Cutscenka, o. Tutaj jest cmentarz, to zadanie od Vilasa, ale ja idę najpierw tu. Jak ty tam wszedłeś? Tam nie można wejść. Tak! A co? Walczmy! Nie chcę, żebyś... Ha! Nie dam ci jej zabić. Boż ty oszuście, ty. No. Dobrze, Niszka. Tak walczy Niszka. Jej. Uczy się walczyć. Niszka umie. O, lśniący klucz.
Fajnie, fajnie. O, to jest do tego kufra, ale ja chcę, żeby Niszka mi to otworzyła, bo nie wiem, czy za to jest do exp. Zobaczę. Jest za to exp? Nie. Ale jest fajniej otworzyć, wiedzieć, że twój towarzysz umieć otwierać zamki. Te dodają plus 6 do koncentracji, a tamte plus 3, co było pokazane w odcinku ostatnim. Znaczy nie ostatnim? No w ostatnim odcinku nie byliśmy na bagnach. Znaczy ja nie byłem. No, Minecrafta zakończyłem, bo zginąłem. To już wiecie. No i co tu powiedzieć? Nie wiem, czy chcecie to od nowa, czy ma być hardcore. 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 Dobra, zapis. To trzeba zrobić iście strategicznie i iście pomysłowo. To trzeba zrobić o tak. Nigdy czegoś takiego nie robiłem. Tak, Niszka ich podejdzie od tej strony. Kelgar ich podejdzie od frontu. A ja od tamtąd. Iście strategiczny plan, prawda? Tak. Kelgar to wyłączy, zaatakuje tego. Niszka to wyłączy, zaatakuje też tego, a ja sobie zaatakuję tego. <laughs> Wy się bijcie, a ja zaatakuję tego. Czary! No bo nie, ja zaatakuję tego. Kelgar, mój! Paszą won! Kelgar, ty gnido. Pomogę niszczę. Niszcz się! No i co? Boisz się mnie, co? Poczekajcie chwilę. Okej. Co się dzieje? Co się dzieje?
O co tu chodzi? Mam nadzieję, że mi to nagrywa, bo jak nie nagra, to będzie kiepsko. No, Niszka zdedła. Takie jest coś takiego, jak ktoś zginie. O kurde. Dużo ich tu trochę. Ale co to dla nas? Dla mnie i dla Kelgara. Ty, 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 ty. Kelgar, weź mi pomógł. Brawo. Chyba się nagrywa. No z tego, co mi pokazuje, to się nagrywa. Znaczy nic mi właśnie nie pokazuje, ale w nagraniach mi pokazuje, że się nagrywa. Nie. Już! Tylko tyle. No, Niszka wstała, to tylko tyle. A kuferek, to jest taka fajna rzecz w tym kuferku. Taki proszek, eliksir. To jest eliksir czy ekstrakt? Eliksir. No, już mi pokazuje, że się nagrywa, wystarczy zapisać i albo wczytać. No. A trzeba odpocząć. Trzeba było odpocząć. Trzeba by było odpocząć. Dobra, trudno. <laughs> Kit z tym. No, bijmy ich. Niszka pewnie za chwilę zginie. A jak nie, to by będzie śmiesznie. Dobra, walka tytanów. Ja kontra sierżant. No i co, sierżancie, głupi orku? Tak, level up! Tak jest. Tak zawsze powinno być. Kolejny poziom. Ma jakiś pierścień. Wytrwałość. Co to jest ta wytrwałość? Mniszka wstała.
Jak jest nowy poziom, powinniśmy się automatycznie regenerować. Koniec, kropka. Nareszcie nowy poziom. Wojownik. A piąty level to jest ten jeden z ciekawszych. Bo można sobie więcej dodać rzeczy. Prowokacja. Czarnoznawstwo chyba mi nic nie daje. Spostrzegawczość czy prowokacja? Prowokacja. Nie, piąty level jest nudny i daje mi tylko życia. No, to jest nie fair. Czy rzemiosło pancerz to daje mu życie i rzemieślnie robi sobie, że pancerz jest lepszy, czy i więcej ma życia, czy mi się tylko tak wydaje? Bo to mi się bardzo nie podoba, że Calgar jest ode mnie lepszy. Tutaj są kuferki. Sobie wezmę to. Ty, Miszka, otwórz to. O, pawęż. Pawęż. Teraz to. Współczuję im, że oni muszą tak zawsze biegać. Otworzyłaś. Ten bęben też jest trochę wart chyba. Zapisik. I dalej biegnę. Biegnę w przód. To jest taki mag wredny, głupi. Trzeba go szybko zabić. Znaczy to jest magiczna dziewczynka. Czarownica. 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 Tak się czarownica. Ja będę ich bił tutaj, a wy sobie bijcie ich tam. Calgar jest dobrą postacią. Ale Clipper nie jest za dobrą postacią. Calgar jest, a Clipper nie. Wow. Ten wzrok Calgara o wszystkim mówi. Aha. To jest fajny głos. Pora przelać trochę krwi. Lubię ten głos. No jeszcze chwilę chyba mogę nagrywać, bo przecież robiłem te scenki krótkie. A ten co? Ogłupiał. Szybko bicie ich. Nie lubię szybciej niż czas. Ten.
Dobra, to żegnajcie ludzie, ja się z wami żegnam do następnego odcinka, w którym wybijemy do końca tych bandytów. Zabiorę nagrodę. No, zabiorę nagrodę za zabicie bandytów i za zdobycie tego. No i żegnajcie, żegnam się z wami. Cześć.